Siemano widzowie, z Dex i widzowie, widzimy się na Jeeperskinsie. Dzisiaj plan jest na zrobienie karambita. Dzisiejszy plan jest zrobienie karambita. Pamiętajcie, kod dex używacie i macie milspeka. Ostatnio na otwartym odcineczku nam dropły z czterech milspeków dropnął skin za stówę, więc serio polecam. Taki pięć siedem nam dropnął. Że gdzieś tu będzie. O, to, to nam dropło. O, to nam dropło, widzowie. Dokładnie, możecie sobie luknąć ten odcinek, to było na początku, więc jak coś. Próbujemy zrobić karambita. Patrzcie, i, patrzcie ile najniższy karambit zrobi, kosztuje. Patrzcie i karambit. osiemset złotych próbujemy robić karambita. Czyli musimy zrobić tak jakby no, sporo, ciężko nam będzie. Hmm, co by nam oddało? O, może Hydrotus, polecimy tak Alinę. Proszę, Hydrotus, no. Dogadajmy się, no. I, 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 a nie, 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 nie. O dobrze, myślałem, że przeleci dalej. Jest, Hydrotus nam oddał, kurna, widzowie. Pokczam, pokczam. Może teraz Waterpool. Tak, większe skrzynki spróbujmy, żeby tak... O, zabrało, zabrało i teraz oddaj. Proszę, oddaj, no Waterpool, no nie bądź taką skrzynką złą, no aj. To jeszcze jedną. No i dziękuję serdecznie. Co bym teraz przetestował, no. I co teraz? Znowu dwie? O kurde, sto... Ale oby nie siadły dwie emki. Nie! Ajaj. Teraz musi siąść, teraz musi oddać. Musi teraz oddać, no. Dobra. Ja cię kręcę, ale profit. Pamiętajcie, że robiłem dzisiaj karambita, widzowie. M K, M K, M K i takie trzy skrzyneczki. U. Oby to oddało, oby to oddało. I, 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 i co nam wypada? Kurde no. Ajaj, ale strata. Teraz dwie. Waterpool. Proszę, no Waterpool oddaj, no. Zabrałeś nam najwięcej, no. Ja cię kręcę, no oddaj, no. No i dziękuję, że oddałeś, ale chociaż, że tak mało, no szkoda.
Mało oddałaś, bardziej zabrałaś, no. Aj, ty waterpool, aj, ty skrzynko, ty. Może to o tą skrzyneczkę otwier... O, jeszcze nigdy jej nie otwierałem chyba. To tak trzy, grubo, stówka. O, tak nie mam pojęcia. Chyba dobrze, a jednak słabiutko. Po testach, po testach. U, ten, ten Galil jest bardzo ładny ogólnie, widzowie. Mm, mm. Dobra i... O, spróbujmy zrobić kosę. O, to jest dobry plan. Nie siadło. Siadło. Nie siadło. Nie siadło. I kosa, kosa, kosa. Patrzcie to widzowie, kosa teraz nam siedzi. Nie! No jakim cudem nam to nie siadło? No i... Ja cię kręcę, no. Nie mam pojęcia, jakim cudem nam to nie siadło, widzowie. siedemnaście złotych. Dobra, i próbujemy sobie zrobić pięć dych. Bo cztery. cztery, żeby było na upgrade. czterdzieści. No i zarobiście siadło. I teraz to sprzedajemy. I próbujemy otworzyć skrzynkę z kosą. Proszę, kosa, no oddaj, no koso. Nie gadaj. Ja cię kręcę. Nie. Dobra. Only tryhard teraz. Black window, proszę, black window, no. Dobra, oddał. Tą skrzyneczkę dwie razy. Yy, Cukin Man. Zarobiście oddało. To. Dobra, teraz polecimy na event. Cztery zdrapki po dwieście. Dobra, i tak średnio.
I to na osiemdziesiąt. No jej. No i co widzowie, serdecznie dziękuję wam za obejrzenie odcinka i siema.